Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kapson trzynaście. Dzisiaj rozpoczynamy sobie kolejny odcinek z Car for Sale Simulator. Rozpoczynamy tutaj naprawę naszych dwóch aut. Oba też trzeba będzie niestety przemalować. Złomku żadnego nie ma, więc idziemy pod salon wyczyścić. Makaron na uszy już szykujemy do otwarcia. Umiejętności dalej nie mamy, niestety. A targowanie by się już bardzo przydało, mówiąc szczerze, no ale nic na to się nie poradzi. siedemdziesiąt procent, trzydzieści siedem procent, to jest bardzo uszkodzony, bardzo. Ale fele ma ten bus niezłe. Ale gąbka też by się kurczę przydała, bo auta są brudne po prostu i przez to mniej kasy za nie dostaniemy. To też jest problem. Dobra, nie wyj. Teraz tego jeszcze wrzucimy na naprawkę i... No naprawdę! To jest jakiś żart, to nieśmieszny. Rzęzi normalnie. A, bo ma zestaw wyścigowy. Dobra, to wszystko wyjaśni, czemu rzęzi. Dobra. Ten auto akurat będzie szybko naprawione. O, to też już jest. Teraz na pewno tego punktu nie zdobędziemy na tych trzech autach, bo to dopiero zdobędziemy w momencie, kiedy je y, sprzedamy. Znaczy nie sprzedamy, tylko kupimy samochód. Za ten, za tą kasę, którą mam, no zbyt wiele niestety nie, nie kupimy. Pomalujemy go na wściekły czerwony. No jest bardzo brudny niestety, no więc nie zarobimy na nim jakoś mega dużo. Już od razu go sobie przyparkujemy. Jeśli chodzi, ja tablet już mam, więc już nie pamiętałem, czy właśnie mam ten tablet, czy go nie mam. Eee, ale skoro mamy, to jest dobrze już.
Tego damy na niebiesko. No nie ma co mówić, szybki ten bus nie jest. Dlaczego się spodziewać po właśnie dostawczaku? On to trochę waży, podejrzewam. Za co on się trzyma? Na myjni nie będę jechał specjalnie, żeby go myć, bo za każde auto musimy dać pięćdziesiąt dolarów, a jeśli bym wszystkich dzisiaj nie sprzedał, a nie sprzedam, bo jest siódma po południu, więc nawet nie wiem, czy tego zdążę przemalować, bo o ósmej wszystko się zamyka. Dobra, jak widać się udało. <laughs> Jak widać się udało, więc teraz jedziemy to przeparkować tylko szybko tutaj pod salon. I w tym momencie sobie idziemy na pojemnik. Tu. cztery tysiące dalej na plusie jesteśmy, mimo to poniesionych kosztów dzisiaj. I zaraz wystawimy sobie wszystkie te auta na sprzedaż. Biuro jest brudne. Nie no, jak to te, jak ktoś to tam wrzucił, to ja nie wiem, naprawdę. Dobra, jeszcze jeden worek. Tak, no to będzie dalej się podejrzewam wyświetlać. E, nie to, tylko to. Tak. Zdjęć samochodów nie musi być na szczęście, więc zrobimy takie zdjęcie i będzie to jako wizytówka dosłownie wszystkiego, co mamy. Yy, tak, bo, bo to jest zdjęcie z mojego zapisu, gdy, gdy grałem sam. Też bardzo ciekawe, że ono przeniosło się na nowy zapis.
Ile ja na niego wydałem? dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa, pięć pięćset potem. Więc zostawimy go za osiem. Eee, albo dziewięć. Nie dziewięćdziesiąt, tylko dziewięć. Za to dostawczak to wydaliśmy na niego pięć kafli, więc poprosimy za niego piętnaście. A za tego dziesięć. W tym momencie upierdliwe jest tego, że właśnie nie widzimy tych wszystkich cen. I to jest ten y, główny problem jakby. Brakuje piętnastu punktów doświadczenia niestety. Żeby mieć poziom. Dobra. O, są klienci. siedem trzysta. Pasuje mi ta oferta. No. Dzieci klienci. Do, na jedno się rzucili normalnie, elegancko, na drugie już wybrzydzają. O, dobra, nieważne, przyszedł kolejny. Co pan tak za płotem stoi? piętnaście tysięcy pięć trzysta. No nie mam opcji targowania się, więc na tym aucie wyjdę prawie na zero. Nie jest to dobrze. No to jest właśnie to, że są te brudne auta dość sporo zaniżają wartość.
Dobra, obniżymy cenę tego, bo chyba trochę przegiąłem. siedem tysięcy. Podejrzewam, że jakby dał pięć, to by się od razu rzucili, no ale też musimy coś na tym zarobić. Biorąc pod uwagę, że właśnie nie możemy się jeszcze targować, no to to jest dodatkowy jakby problem. I średnio jakby mogę się udać na ten. Średnio po prostu mogę yy, sobie pozwolić na ten, na jakiś mniejszy pieniądz za auto. siedem tysięcy dwieście. Nie no, ziomek, przegiąłeś. Ulepszymy sobie holowanie i dzięki temu zdobędziemy punkt doświadczenia. Mm. No i teraz właśnie, co tu wybrać pierwsze? No weźmiemy gąbkę jednak niż targowanie się. Targowanie jest fajne się, ale dzięki gąbce szybciej zdobędziemy expa na nie, więc to ta pierwsza gąbka jest kiczowa po prostu, to dosłownie. Bo długo się schodzi, żeby umyć to auto tą gąbką. Zwłaszcza jak, zwłaszcza jak jest tak brudne jak, jak jest. To jest dziewięćdziesiąt procent brudu na aucie, to już jest dużo naprawdę. No możecie zauważyć, że praktycznie wszyscy, wszystkie te kółka są praktycznie na maksa na czerwono zaznaczone. Więc to chwilę trwa niestety. Klient w biurze. Dobra, klient, poczekaj sobie, bo myję auto. Nie klikam go, bo jak zapro-, zaproponuję teraz ofertę, to zapro-, zaproponuję jeszcze do brudnego auta, więc będzie automatem niższa, a jak kliknę dopiero teraz, co jest coś jeszcze brudne? A, zderzak przedni.
Yy, no to będzie oferta po prostu trochę wyższa. O, i proszę, cztery punkty doświadczenia za umycie całego samochodu. siedem tysięcy dwa i pół. No dobra, będziemy stratni na tym aucie, ale no. Przeinwestowałem, jak widać. Zdarza się najlepszym. Yy, na Neighborhooda pojedziemy i zobaczymy, co nam tutaj zaoferują za auta. Ile? dwa czterysta? No nie, dzięki. Czyli wiemy już, że w to auto nie warto się pchać, bo jest nie warte niczego. Ile chcesz do busa? Nie no, tak rozwalonego to ja nie będę ryzykował. czterdzieści trzy procent, więc może być nawet dwadzieścia procent oszukane uszkodzenie, więc, więc to już będzie się nie opłacać mi kompletnie. Na te dwa raczej mnie nie stać, ale zobaczymy. pięćdziesiąt sześć tysięcy gościu, porypało cię. Nie dość, że mocno uszkodzone, to jeszcze nie pomalowane. A idź pan. trzydzieści osiem to tak samo mocno uszkodzone i pomalowane. Ja nie wiem. Fajne auto, ale niezadbane. No dobra, ten Citroen poszedł fajnie ostatnio. Eee, no tego zapytam, ale to jest auto za osiemdziesiąt tysięcy około. No sześćdziesiąt. Dobra, za ile to B M W serii piątej chcesz? szesnaście tysięcy. Weźmiemy ekspertyzę. Teraz tak, albo zrobiliśmy deal życia, albo go nie kupimy. A jednak deal życia. Czy spłukałem się z całego hajsu? Być może. Czy dobrze zarobię? Powinienem. Ale tu mam już sportowego klasyczka.
No był Mustang. A na Mustanga i tak by mnie nie było stać. On nie jest do naprawy, więc od razu go biorę pod salon. No zobaczę, ile ten Mustang. czterdzieści trzy, no właśnie. Jak jest się już dobrym w tych negocjacjach, to można zbić Mustangiem do dwudziestu pięciu około i zarobić na nim około pięćdziesięciu. No ale to, tak jak mówię, musi po prostu być już ten poziom negocjacji trochę wyższy niż ten amator, który mamy jako pierwszy level. Bo ten amator jest po prostu taki, taki mech, taki średni. Bo tak jak mówiłem już w pierwszym odcinku, tam trzysta złotych da się, że trzysta złotych, trzysta dolarów można na tym zyskać, no to to jest malutko, nie oszukujmy się. To jest czterodrzwiówka, więc wszystkie drzwi trzeba umyć niestety. W sumie to ja go wystawię na sprzedaż po prostu. I potem będę go mył, bo nie zdążymy go raczej sprzedać dzisiaj. Więc dałem za niego piętnaście dwieście, więc go wystawimy za trzydzieści pięć tysięcy. One się zazwyczaj dobrze sprzedają, te auta. Ten jest już sportowy klasyk, więc dziwne by było, jakby się nie sprzedawały. O, maska jeszcze nie domyta jednak była. A w tym momencie w sumie też z myciem tego auta zrobimy deala, nawet jak go teraz nie sprzedamy, bo jeśli po prostu weźmiemy teraz i pójdziemy spać, a trzeba będzie, bo się to auto nie sprzeda, no to po prostu będzie, będzie okazja do ponownego zyskania expa, i to wcale też nie małego, no bo to jednak będzie tam około piętnastu punktów. No i właśnie to jest to, o czym mówiłem. W tym momencie po prostu musimy pójść spać i spróbujemy sprzedać następnego dnia to auto. Na minusie jesteśmy sto czternaście dolarów. No. Mogło być lepiej, <laughs> mogło być gorzej. Eee, biuro.
I tak, sprzątniemy, otworzymy drzwi najpierw przede wszystkim. Car Market dzisiaj, Car Market. Szkoda, że nie mam pieniędzy, to bym poszedł. Bo czasem są fajne smaczki na nim. Nie mówię, że zawsze, ale czasem się zdarzają. Na Car Markecie zawsze w późniejszym etapie no naprawdę jest genialny pieniądz do zarobienia. Znaczy do zarobienia, do, do wydania, ale do zarobienia później też, bo to jednak jak się zarobi na nim, jak się kupi dobre auto tam, no to jest genialnie. trzydzieści pięć tysięcy, no słuchaj. szesnaście siedemset. Nie no, ziomek. Co ty? Poczekam, aż jakiś kolega przyjdzie, to wiesz. To wtedy z nim sobie jeszcze pogadam i jak coś to tobie sprzedam, ale no, mało co zyskam, jeśli tobie to sprzedam, rozumiesz? Rozumiesz mnie? Czyżbym znowu przeinwe-, przeinwestował? Możliwe, no nie, niewykluczone też. Nie da się jednoznacznie stwierdzić, ile, za ile auto pójdzie, bo też nie wszystkie wiadomo, że, że pamiętam. A jest jeszcze jedno takie właśnie podobne bardzo, które chodzi po, yy, po około czterdzieści tysięcy, więc no dobra, nikt nie przychodzi, to wezmę z tobą, zagadam już i tyle. szesnaście siedemset, no i tak wyjdę półtora tysiąca na plus, więc, więc nie ma tragedii. Dobra, moi drodzy, w tym momencie ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. No i co? Cześć!